W dzisiejszym filmie pokażę Wam, gdzie możemy zdobyć Belduma oraz Metanga. Pojawiają się w tych samych lokacjach, z tym, że Metang troszeczkę rzadziej, ale też można go tam spotkać. Ja jestem koło Lysandre Cafe. Ta miejscowość, ta miejscówka będzie dostępna dopiero pod koniec gry, więc w dosyć późnym takim etapie. I tutaj właśnie jak wejdziemy sobie do Lysandre Cafe, to zejdziemy do Lysandre Labs, czyli do laboratorium Lysandra. W tym miejscu, moi drodzy, pokażę Wam, w którym miejscu się respią nasze Beldumy. To jest ta lokacja, tutaj właśnie Wam pokazuję. Zaraz sobie tam pobiegniemy, więc cały czas ruszamy tą ścieżką, którą tutaj widzicie u mnie. I tutaj jesteśmy praktycznie na miejscu. Już możemy zauważyć, że dwa Beldumy w tym miejscu się pojawiły. Te Pokemony respią się tutaj co 6 minut, więc jeśli nie traficie za pierwszym razem, to warto poczekać chwilkę. Mam nadzieję, że poradnik był przydatny. Jeśli tak, możesz zostawić łapkę. Ja Was zapraszam do kolejnych na kanale. Trzymajcie się, cześć!